Cześć, dzień dobry, ja jestem Drzewiasty.
Ja jestem Aloes, e, farmer kurczaków.
Dokładnie, jak widać, postęp idzie, mamy już nawet emeraldowe kurczaki. Setup będzie ulepszany jakoś niedługo, ale pomiędzy odcinkami sporo się tutaj pozmieniało. Mamy portal do, nie, portal do Netheru mieliśmy wcześniej. Zlikwidowałem mob farmę, ponieważ była nam już całkowicie niepotrzebna. Stworzyłem za to tutaj Fusion Crafting z Draconic Evolution, którym będę się zaraz zajmował. Mamy kolejne brzydkie drzewko, które generuje coraz więcej energii. Jak widać generacja...
Brzydkie drzewka to przyszłość.
Tak, jak widać generacja energii idzie ładnie, ponieważ mam już pół miliona. Tutaj zrobiliśmy moją konfigurację prądu, zmieniliśmy, tutaj trochę maszyn porobiłem.
Ja w tym czasie robiłam tylko i wyłącznie kurczaki.
Tak, ja, ja przy okazji zrobiłem bardzo dużo questów. Oboje zresztą zrobiliśmy bardzo dużo różnych questów, więc dużo pieniędzy wpadło. Mam dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące, ponieważ przy okazji stworzyliśmy sobie tutaj małą kopalnię. Ten rząd jest mój, ten rząd, ten rząd jest Aloes i będziemy też rozszerzać.
Kawaloty.
I dodatkowo dorobiłem tutaj te. Zrobiłem tutaj Void Resource Miner, Botanic Resource Miner, który nam różne kwiatki, drzewo i wszystko generuje.
Kurczę. <clears throat>
I mamy żelazną w końcu.
Słabo jest teraz, jak nie mam już czasu w butelce, bo specjalnie y, na czas między odcinkami zostawiliśmy włączone, włączonego Minecrafta, żeby nam się czas nabijał.
O!
Oj.
No, poszedłem, dobra.
E, tak, i zużyłam cały mój czas w butelce na robienie kurczaków. Cały.
No ale mamy przynajmniej kurczaki w ten sposób. Spokojnie, jak zarobię, zaoszczędzimy te pół miliona pieniędzy, to kupimy Watch of the Flowing Time, czyli przedmiot, który pozwoli nam przyspieszać wszystko bardzo.
Pół miliona pieniędzy, powiadasz?
No, no kosztuje.
Bardzo blisko mam. Dobra, ja sobie biorę achievementy, bo ty jakieś tam porobiłeś i zapomniałem o nich. Zapomniałem sobie ich odebrać. I mam jeszcze bliżej pół miliona.
Do, do, do twierdzy znowu się teleportuję, bo po prostu to jest szybsza droga, bo no to jest jednak trochę kratek stąd i też ciężko jest nawigować w tak absolutnym voidzie tak naprawdę. Na szczęście dzięki mojemu nowemu, świetnemu armorowi mobki nie, absolutnie nic mi nie robią, tak wiem, że to chciałem powiedzieć, ale no.
Słyszałam to zająknięcie. Nie, mamy kurczaki, ale mi te, e, brakuje mi tutaj pszczółek.
Mob grinder. No, one są dopiero od jeden szesnaście pięć powstały tak naprawdę.
No.
To jest mob trzeciego, mam zapisanego?
To jest taki odpowiednik pszczółek ów, e, aktualny, tak?
No w sensie no to jest wcześniejsze, pamiętaj, to jest jeden dwanaście, a nie jeden szesnaście pięć, na którym były pszczółki.
No mówię, to, to jest, to jest odpowiednik wcześniejszych pszczółek, te kurczaki.
Tak.
Z tym, że z pszczółkami nie było tyle grindu.
W sensie nie było tyle...
Mm, z pszczółkami w ogóle nic nie robiliśmy absolutnie, bo nie wiedzieliśmy jak, bo pszczółki są źle, wy- są w ogóle niewytłumaczone w modzie.
No, ale pamiętam, że jak już je ogarnęliśmy kiedyś, się, jak już tak mniej więcej wiedzieliśmy, co z nimi robić, to
Od tego trzeba zacząć. To paczka się zepsuła i w ogóle nie chciała, nie, nie mogliśmy grać wspólnie jakby.
tak. Ale tak zauważyłam, że w sumie z pszczółkami nie było tyle zachodu, bo pszczółki sobie pasywnie wszystko robiły, a kurczaki najpierw trzeba wymaksować.
Ile masz E M C, cwaniaczku?
<laughs> Co tam, cwaniaku, ile masz E M C?
Mm, Więcej niż ty.
Cały.
O tak, T D P.
No coś ci się tam zepsuło u góry, słyszałam.
No i otwierałem Loot Crate'a, miałem.
A, no tak, tego.
Masz Soul Sand y, chickeny.
Souls and chickeny.
A ja Soul Sand wezmę też sobie i idę do Netheru.
Thank you very much.
E, Boże, do Endu idę. Bić e, Withera. Ale spo...
W ogóle Souls and chickeny nie mają nóżek. Na miniaturce. Naprawdę, wszystkie mają nóżki, Souls and chickeny nóżek nie mają.
Nie ma nóżek, nie ma ciasteczek. Dobra, czy to ma single mode, czy... Już ma.
Dobra, koko kurczaki mamy. Koko kurczaki, tak, dobra.
Kurczak.
Eee, ten nether kwarcowy, tak, wstawiłam sobie, okej.
Plus tego craftingu jest taki, że z M C zrobię to raz, a zostanie to na zawsze. No. To ja sobie tutaj poczekam i po prostu pokażę, jak to wygląda. Ale zrobię to z, z czasem, teraz, żeby tak nie czekać długo. Ty też widziałaś parę razy u, tam in, na innych tych innych paczkach.
Tego akurat nie widziałam.
Nie, no to jest to przecież. No to jest Fusion Crafting.
Aha, to ja tego nigdy nigdzie nie widziałam.
No, no to mi się widziałaś. No dobra, jeszcze będę tutaj się, sporo siedział z Fusion Craftingiem.
My oglądamy tutaj tak naprawdę
No i inną, oso inną osobę, która też ogląda. O nie, Wyvern Fusion Crafting nie ma E M C.
my de facto.
Mam to. Mam już wszystkie te y, Wyvern Fusion Crafting Injectory, czyli lepszy tier o, wy, o wyższy jeden.
Miałem copper chicken.
Pozbyłem się co prawda całego czasu w butelce na rzecz tego, żeby to przyspieszyć, ale
Całego czasu w butelce pozbyłam się na kurczaki. Deal with it.
no jak kurczaków masz dużo, to było tylko dwanaście tych injektorów do stworzenia. Żeby stworzyć jedno obudzone drakonium, które mógłbym poczekać i zrobić ze kurczaków. dwa, trzy, cztery. Ale nie chciało mi się czekać i no.
Zanim ja bym ci zrobiła y, kurczaki z obudzonym drakonium, to no.
No ja wiem. Dragon Heart i Draconium Block. Serce, smocze serce. Dobra, mam smocze serce. No nie, tutaj cztery muszą przecież wyjść. Akurat to jest spoko w, w obudzonym drakonium, w tworzeniu go, że jeśli paczka by nie miała E M C, to się tworzy na raz cztery bloki jakby, więc no to jest trochę zawsze większe przyspieszenie. Dobrze zrobiłem? Dobrze zrobiłem. No i to się charginguje, to się zaraz samo zrobi. Właśnie. Ja się zajmę. Yy, zajmę się Deep Learning. Jest całkiem przyjemny mod według mnie.
<clears throat> Co myślałam, że będę robić na Sky Odyssey?
Tak,
Mm, Thaumcraft magia. <laughs> Co robię? <laughs> Kury.
no cóż.
Mm, kurki.
Okej, tak się robi soot, soot covered redstone. Mamy co? Nie ma. A co do Deep Learning, to jest mod, który potrzebuje... Na podsta- do samej podstawy moda potrzebujemy tych dwóch rzeczy. A, muszę je zasilić. Harde... To potrzebuję. Od razu sobie rozbuduję tutaj na zapas. A, to się nie połączyło, świetnie. No, to się zasila i tak. Będę mieć jedną zbędną czaszkę z Withera. Mam, cudownie. A? E, skopiowałem sobie trashcan. Będzie widać na nagrywce, bo jakby miałem go tutaj w craftingu i po prostu kliknąłem z shiftem i on mi wyszedł tutaj. O, a teraz już go nie ma.
What?
Patrz, no jest tutaj.
No.
A jak wchodzę w ten, to już go nie ma. To się widocznie baguje, no nieważne. Eee, tak, mogę zrobić to tak, jak chciałem. Teraz mamy Wither Skeleton Data Model. I on będzie zapewne nie działał jeszcze.
I tak, na razie to jest tier faulty, czyli po prostu niedziałający, data collected sześć, czyli nie ma, i data per kill jeden. Chodzi o to, że teraz muszę zabić sześć witherowych szkieletów. Do Deep Learning jeszcze coś się tworzyło specjalnego, pamiętam. O, dokładnie, Deep Learner. I do Deep Learnera wsadzam Wither Skeleton Data. Jak zabiję takich sześć, to dostanę Basic. I potem stąd będzie mi wypadało to Pristine Wither Skeleton Matter będę miał szansę dostać, które się tworzy z Polymer Clayu. Z tego dropi też Hellish Matter, które się do czegoś tam wykorzystuje. I następnie z tego Pristine Wither Skeleton Matter mogę wrzucić sobie do Loot Fabricatora i stworzyć na przykład osiemnaście czaszek z Withera. Albo węgiel, no wiadomo, że nie zrobię. Ale to jest bardzo przydatny mod, bo nie będę musiał farmić Witherów, jakbym potrzebował do czegoś Witherów farmić. Robiłem go głównie dla questa, ale jak już go mam, to sobie zrobię te Withery, może, może mi się przydadzą, może nie. Polymer Clay, który jest bardzo prosty i ma E M C. Więc wezmę sobie zestaczek, tutaj od razu wrzucę. I to będzie bardzo wolno szło, ale mamy... Ee, to jakby po prostu ładuje model moba, zabija go sobie w systemie i tworzy jego teoretyczne, co mógłby rzucić. Zawsze dostajemy sto procent mamy na Hellish Matter, które jest wykorzystywane do tworzenia na przykład, nie wiem, Geystira, Extraterrestrial Matter, czyli to jest już z Endu i złoto i tak dalej, więc to wszystko się tam jakoś tam <clears throat> to wszystko będzie jakoś tam się tworzyło samo, więc pozostawiam to samemu sobie jakby, żeby to się samo robiło tam. Nie no, znowu czas w butelce.
Dobra, już będę miała tego jednego rubber chickena.
O, działa. Okej, spoko. No i tak jak muszę mówię zrobić ten wood. To będzie bardzo powolny proces niestety, ale będzie się robił w tle tak zwanym. Fluid latex się tworzy. Latex tank, czy to mogę? Mm, serwo.
O kurde.
Co, że zepsuło już?
Coś. Nie pytaj.
Nie, to tylko woda.
Ale zepsułam cały dirt.
Ojejku. Jakby ktoś się jeszcze przejmował tym dirtem.
Ja się przejmuję, bo nie wiem, czy czegoś nie zepsułam.
A co mogłeś zepsuć z dirtem, proszę cię?
Nie wiem.
Co najwyżej sobie lekko bazę zalałaś. Dobra, Tiny Dry Rubber potrzebuje dziewięć. To się tworzy w dry rubber i to, to się tworzy w plastik właśnie. Bo ja tworzyłem inny rodzaj rubberu. Ja tworzę w plastik od razu.
No.
Bo plastik nie wiem, czy będzie, ale wydaje mi się, że był potrzebny do czegoś, więc wolę mieć go z zapasu stworzonego, w zas tak na zapas, w sensie no tak na przyszłość. O, tego słowa szukałem. Dobra, pieniążki, mam dwadzieścia dziewięć, mam prawie trzysta tysięcy. Ile to masz?
Między
No.
e, trzysta dwadzieścia siedem tysięcy? Ale też mi kopię po jednym jakby bitcoinie.
No teraz tak. Ej, dziwne. Zepsuło się?
Mogło.
Nie, niektóre są po prostu nie w stu procentach jakby zasilone. Widocznie to jednak to Creative Source Energy nie wyrabia się na tylu Bitcoin minerach i jeszcze moich maszynach.
Wydaje mi się, że to jest kwestia tych kabli. Że mam może jakieś słabe kable.
Być może tak. Nie, właśnie wcześniej działało. Mam wrażenie, że po prostu teraz za duże mamy zużycie prądu ze wszystkich różnych innych źródeł też.
Dobra, mamy jakiś piecyk dobry, mamy piecyk.
Dobra, weź mi przelej w takim razie trzysta tysięcy. Pay mój, mój niki trzysta tysięcy. Jak tam tutaj coś, coś ciekawego? Nic. Hmm. Mam nadzieję, że Watch of Flowing Time będzie miał E M C. Może to być zbyt, zbyt O P, jeśli będzie miał E M C, ale... Ale no.
Czekaj, jaki masz?
Dwie kreseczki. No, właśnie.
Okej.
Dobra. Dostał orzech. I uwaga, uwaga, kupujemy Watch of Flowing Time. Nie zdziwię się, jaki będzie miał E M C. Nie ma. Do przewidzenia było to.
Zbyt O P item.
Dokładnie, ale tworzymy za to i tak Dark Matter Pedestal. On jest bardzo tani. W tym momencie już jest tani. Pamiętam początki z czerwoną materią i czarną materią, jak ja ledwo robiłem Red, Red Matter Armor, w ogóle ledwo zrobiłem, pamiętam. Działa. Twoje kurczaczki będą szybciej pracować. Chociaż nie, w sumie ci to ukradnę na razie jeszcze.
O nie.
Nie potrzebujesz mieć szybszych kurczaczków. Szybsze pieniążki się bardziej przydadzą.
I need szybkie kurczaki.
Ale szybkie pieniążki zapewnią nam drugi zegarek.
Okej.
No chyba, że po prostu, nie wiem, rozłożysz się z kurczakami. Przestawimy cię z kurczakami pod, pod spód tego i tyle, albo na górę. Evil Infused Iron Ingot Enchanter.
Się item. Dobra, jak tam kurczaki, jak wy się breedujecie? Uuu, dobre, szóstki. Lubię na szósteczkach. Też jest ładny.
Shelf.
Na siódemeczki go od razu wezmę.
Dobra, to potrzebuję taki sam layout, w sensie, boże, layout, setup jak... Trzy, trzy. Potrzebuję taki sam setup, jak dobrze pamiętam, jak e, zwykły stół do enchantowania, bo to na podobnej zasadzie działa tak troszeczkę, z naciskiem na tak troszeczkę.
No dobra, mm, to tak. To się tworzyło z... Weźmy sztabek żelaza i Nether Stara. Iron. Nether Star. I to będzie długo się robiło. Trochę szybciej. Bardzo szybciej. Dobrze, mamy Evil Infused Iron Ingot, czyli sztabki nasycone złem. O! Mody. Just mody. Czy to ma E M C? Ma to E M C. O, chcesz zobaczyć coś ładnego?
Mm.
Popatrz na to, moja ulubiona rzecz. Teraz to wygląda tak.
Nice.
Im jest więcej, tym, tym się różniej grupują. Zawsze to lubiłem w tym modzie bardzo. Zawsze to bardzo ładnie wygląda.
Lawa, złoto, dobra. Teraz przy złotego chickena.
Sun, okej.
Chodź tu, złoty chicken.
Okej, mamy Sun Crystal, ale pusty. Ładuj się energią słońca.
Praise the sun!
No zobacz, to on, on praisuje słońce, on jest graczem Dark Souls.
Proszę, przecież on idzie pod cuda, on używa mirakli.
No kurna, trochę tak.
W Dark Souls.
To jest, czekaj, co to jest? To jest ten, no. Nie, to jest ta zniekształcona fala światła z czarów. Ten wiesz, no taki słaby spell, który ma teoretycznie odbijać inne spele.
Mm, to jest... E, to są e, przecież te... To jest przecież odmowa.
A, no, w sumie to tak. Niestety Sun Crystal nie ma E M C, ale nie przeszkadza mi to, bo robię go raz w życiu. Dobra, będę niebieskim Jedi. To jest chyba ten najlepszy, nie wiem, nie, nie lubiłem Star Warsów.
Mm, w sumie to nie było czegoś takiego jak najlepszy, najgorszy.
Nie, jak się bieli.
E,
Niebieski i zielony były różne od siebie, bo kiedyś czytałem o tym gdzieś tam, czy tam da.
znaczy, ale to było chyba raczej na zasadzie takiej, że e, to tylko zależało od tego, czy sam Jedi był dobry, że tak powiem, serduszkiem. Ej!
No tak nie zrobiłem damage'a.
No wiem. Ale czy sam Jedi miał dobre serduszko, czy nie?
Mhm. Czemu to nie załadowane?
A czerwone były chyba po zabiciu Jedajki jakiejś.
No tak, tak, no czerwone się zdobywało po zabiciu Jedi'a.
No.
To się nie ładuje, dziwne. Dobra, ale to zrobiłem tylko pod, pod questa to.
Więc jak jesteś taki zły, że zabiłeś Jedajkę jakąś, to...
Nie, bo no, no jak zabiłeś Jedi'a, no to dostawałeś czerwony, bo tam ci dawali ten kryształ czerwony.
No dokładnie.
Zielony to tam pamiętam, coś mi się tak kojarzy, to w sensie niebieski to był właśnie ten najlepszy, że taki no podążasz tą ścieżką Jedi. Zielony to właśnie, że tam podążasz tą ścieżką Jedi, ale masz jakieś tam własne poglądy, chyba coś w tym deseń, czy nie wiem. Nigdy się nie interesowałem Star Warsami, gdzieś tam to czytałem na jakimś randomowym payu, więc też nie wiadomo.
Nie. Nie wiem, i teraz obejrzę to jakiś fan Star Warsów i będzie się z nas śmiał, że jesteśmy debilami. Nie wie, bo nie wiemy, nie znamy hierarchii Jedajki.
Może przy okazji... Może przy okazji nam to wytłumaczy, jak to działa, jak więc jeśli ktoś zna się na Star Warsach bardziej niż my, a pewnie każdy, to...
Każdy zna się na Star Warsach bardziej niż my. Ja wiem, że był Luke Skywalker i Darth Vader, co śmiesznie oddychał, bo yy, Bo był jego starym i nie żyje.
No, bo, bo śmiesznie oddycha.
Znaczy no, <laughs> żyje, ale...
Wyszedł, wyszedł po mleko, powiadasz.
Tak, był jego starym, co wyszedł po mleko i <laughs> Obi-Wan go tam, no.
Opinium Core Perfected. Patrz, pokazać ci śmieszny, głupi crafting.
I don't care about your opinion.
Tak, nie, zobacz. To się tworzy z Inspiring, to się tworzy z Amazing, to się tworzy z Damn Good, Good, Decent, Passable, Medico, Mediocre, Pathetic.
Mediocre.
To jest cały crafting.
Nice.
Nie, to nie jest nice, bo zobacz, potrzebujesz dwóch końcowych, które nie mają M C.
Ja wiem.
A musisz przebyć, no, dużo. Kiedyś, kiedyś daleko...
Blaze Rod i Cactus Green.
<clears throat> Kiedyś w, dalej, w dalekiej przyszłości to zrobię, oczywiście.
Green, green, green.
Ale to jest daleka przyszłość, teraz po prostu poszedłem, żeby do hajsu dostać więcej. Magical Expertise zrobimy pewnie na kolejnych już odcinkach, się zajmiemy bezpośrednio magią, bo no to najlepiej zrobić na cały odcinek, jakby się zająć jedną magią. No właśnie, skoro ja mam już magię Awaken Draconium. Dobrze, Assemble Core. A, zabije mnie. Dobra, nie zabiło mnie.
On musi być na piedestale.
Patrz. No. To się buduje. Powoli, bo powoli, ale się buduje samo. Ja nie chcę tego budować sam, bo to jest kurwa... Spierdolisz coś i masz przejebane. Wiecie? Tylko że mamy cięcie i tak to ja już wolę.
Mm.
No kurwa, właśnie drugi raz otworzyłem paczkę. A, poszukiwanie zapalniczki. Patrz, tylko tak.
Mm. Nice.
To się tak fajnie wypełnia. Tak ładnie.
Robisz timelapse z tego?
Pewnie tak. Prawda, w złym miejscu stałem od początku, ale już trudno. Zrobię z tego mini timelapse, jak to się samo wypełnia. Dobra, i teraz tak. Potrzebuję tego i potrzebuję, powiedzmy, cobblestone.
Dobra, nikie, niklowe kurczaki zaraz już będą.
Wspaniale. Nie, w sumie zrobię to trochę dalej, żeby tak bardziej epicko wyglądało. Na przykład tu. Teraz to się otaczało wokół wszystko. Dwa. Nie.
Dobra, te chickeny idą mi coraz szybciej i coraz sprawniej. Actually.
Mhm.
Ok, stworzyłem pierwszy. Energy Core Stabilizer. Teraz to wystarczy zniszczyć ten bruk. Zrobić to jeszcze trzy razy. Raz, dwa, trzy.
Po co nam właściwie Energy Core?
Żebyśmy mieli storage energii.
Hmm.
Tak w razie czego. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo to będzie bardzo przydatne, wierz mi. Energy pylony właśnie jeszcze muszę postawić. Raz, dwa, trzy powiedzmy. Lubię, żeby to było, lubię to robić symetrycznie. Takie zboczenie symetryczne.
Wszyscy lubią symetrię.
W sensie na perfekcjonizm. W sumie to jest w moim przypadku trzy. Dobrze. Teraz muszę najpierw zrobić sobie stabilizery, żeby tego nie odpalić bez stabilizerów, bo może się zepsuć na przykład.
Dobra, mam niklowy.
Stworzyliśmy, jak widać, już tutaj przygotowałem, będzie to pewnie na timelapsie. Przygotowałem Draconic Core, więc chodź Aloes, odpalisz go i przy okazji stworzyłem, to ja już ja odpalę, bo to, to i tak sobie będzie pracowało w tle. Nie wiem po co, ale stworzyłem sobie reaktor. Jako że mamy nieskończone źródło E M C, będzie on nam całkowicie nieprzydatny. Ale stwierdziłem, że fajnie będzie mieć reaktor, bo jak już był quest do jednej części reaktora, to stwierdziłem, że zrobię sobie cały. No tu chodź. To ty latać nie możesz? No załóż sobie budki i zdejmij je, bo one się czasami bagują.
No. Wchodzisz w to i activate po prostu klikasz.
To?
No w, te, w ten krąg. A! Wielka pomarańczowa kula. I to co teraz działa. I teraz musimy tylko, muszę dobrze skonfigurować teraz prąd, żeby tutaj wchodził. Więc prąd na Wi-Fi nie wchodzi, dobra. To kliknę w ten sposób, no to się podłącza. O, przesyła się prąd, dobra. I mamy jeden przecinek sześć siedem siedem G R, giga R F-ów na tick. Tutaj wchodzi. Pojemność tego jest <clears throat> duża. To jest największy tier, to jest tier ósmy. Tak mi się wydaje, że to jest najwyższy tier.
Glow.
Capacity almost infinite. To jest almost infinite według komputerów. No, to jest nieskończoność, którą komputer może jakby uciągnąć według liczb. Nawet nie będę, nie, nawet nie wiem jak, jak, jak ta liczba jakby, jak wiele miejsc po przecinku to jest i jak to się mówi, więc nawet nie będę tego mówił, ale to się tworzy, to się charge'uje, ja to zostawiam. Podłączę jeszcze do tego reaktor. Nie, w sumie reaktora nie będę podłączał. Reaktor po prostu włączę sobie. I reaktor działa, casing heat, core heat. Wybuchnie? Wybuchnie? Nie, no nie wybuchnie raczej.
<clears throat> To pierdyknie, mówię ci. To pierdyknie.
I chyba tutaj pluga muszę podłączyć, jak dobrze myślę. Nie, nie tu. Da się go tutaj podłączało? Nie. Tu? Nie. Kurde, jakoś się tutaj podłączało, żeby prąd wychodził. Input z tego nie. Dobra, nie wiem jak się tutaj prąd wyciągało z tego, więc ja to po prostu zostawiam jak jest. Niech se to działa. Będzie zapełniony prądem, więc mamy chyba sto tysięcy albo milion R F-ów <clears throat> tak jakby w zapasie.
Bardzo dobrze.
No tutaj będziemy mieli, mamy już teraz trzy T R F. Tera R F-ów może być, to myślę. Mamy bardzo dużo R F-ów w zapasie i to, to, to se zostaje po prostu. To się zostaje, to se stąd bierze prąd jakby. Także... Także tak. Także to udało mi się skonfigurować. Mamy prąd tworzący się w nieskończoność. Mamy nieskończony bank energii, który bierze z nieskończonego źródła energii. I mamy dodatkowe źródło energii. Zresztą tutaj będę chciał też stworzyć później tęczowy, tęczowy reaktor, który działa tęczą, czyli który tworzy tęczę, tylko jest bardzo skomplikowany i bardzo dużo z nim zabawy i to będzie na o, Rainbow Generator. On jest super, tylko wymaga dwóch części, które się, w sensie dwóch połówek, które tworzy się z różnych innych generatorów i potem wszystkie trzy, te wszystkie generatory tworzy się dwa razy. Otacza się Rainbow Generator, zasila się wszystkie je i dopiero one będą wtedy działać. To jest bardzo skomplikowane i dużo zabawy.
O, Red Netport? Nie, to nie działa, no dobra. Także ja się w to nawet nie będę bawił. Odbieram sobie hajsik za chickena, mam sto tysięcy, cudownie. To jeszcze mogę zrobić Power Expertise, Magmatic Dynamo będzie proste, to będzie proste, to co zrobię tak poza odcinkami, bo to są nudne rzeczy tak naprawdę według mnie. Tego nie ulepszę. Także myślę, że to na dzisiaj tyle będzie z odcinka. My sobie może jeszcze tutaj posiedzimy, coś porobimy pozaodcinkowo. Także dziękujemy za oglądanie.
Ja byłam Drzewiasty, to był Aloes.
Tak, znaczy się, no ja byłem Aloes, ty byłeś Drzewiasty.
Nic nie mnie przy moich kurczakach.
Dobrze, no co, będą się stresować?
Tak.
Ok. No to tym stresującym dla kurczaków e, akcentem kończymy odcinek. Do usłyszenia za tydzień. I jak macie jakieś porady czy śmieszne komentarze odnośnie naszych rozkmin e, Star Warsowych, to polecam zostawić jakiś komentarz, bo z chęcią się dowiem, jak to działało z tymi Star Warsami, ale nie chcę mi się zagłębiać w lore Star Warsów, bo nie lubię aż tak Star Warsów.